Witam serdecznie na kanale World of M M A. Gala U F C dwieście czterdzieści osiem w Las Vegas z Joanną Jędrzejczyk w co-main evencie zbliża się wielkimi krokami. Z tej okazji dzisiejszy film poświęcamy typowaniu karty głównej gali, która już w nocy z siódmego na ósmego marca. Ponad dziewięćdziesiąt trzy procent osób oglądających moje filmy to widzowie bez subskrypcji. Z tego miejsca zapraszam serdecznie do zostawienia suba na kanale oraz kliknięcia dzwoneczka, żebyście nie przegapili żadnego filmu. Bez przedłużania lecimy z tematem. Kartę główną otworzy pojedynek w wadze półśredniej pomiędzy Alexem Oliveirą a Maxem Griffinem. Brazylijski kowboj ostatnich swoich walk nie może zaliczyć do udanych, bo ma aż trzy przegrane z rzędu. W U F C rywalizuje z sukcesami od dwa tysiące piętnastego roku. Ciekawostką jest fakt, że walczył z Polakiem Piotrem Hallmannem, którego znokautował w trzeciej rundzie. Oliveira jest zawodnikiem bazującym na swojej sile, wytrzymałości i eksplozywności. Bardzo dobre kopnięcia i siła nokautującego ciosu to coś, z czego słynie Brazylijczyk. W końcu aż dwanaście swoich wygranych walk kończył nokautami. Oliveira tańczy w klatce, po czym wyczekuje odpowiedniego momentu, aby ruszyć z ciosami i kopnięciami. Przy jego pojedynkach nie da się nudzić. Po drugiej stronie oktagonu stanie Amerykanin Max Griffin, który również przegrał swoją ostatnią walkę. Mańkut z mocną lewą ręką jest posiadaczem drugiego czarnego pasa w kickboxingu. Do tego znacznie poprawił swoją grę zapaśniczą, która niedawno była mocno kulawa. Amerykanin zdecydowanie nie może pozwolić Oliveirze, aby ten się rozpędził. Powinien dążyć do wymiany w stójce, aby ustrzelić Brazylijczyka. Nie sądzę, aby Oliveira postawił wszystko na szali. Występuje ryzyko, że jak przegra, wypadnie z U F C. Spodziewam się trzyrundowej walki, po której rękę w górze w geście zwycięstwa pod koniec będzie miał Amerykanin z Kalifornii. Mój typ Max Griffin, decyzja. Kolejny w rozkładzie pojedynek odbędzie się pomiędzy Neilem Magny a Li Jingliangem.
Nie widzieliśmy Amerykanina w klatce od listopada dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to przegrał przez brutalny nokaut Santiago Ponzinibbio. Ten pojedynek przerwał jego passę dwóch wygranych z rzędu, kolejno z Carlosem Conditem i Craigiem White'em. Magny ósmego marca wyjdzie po raz dwudziesty pierwszy do oktagonu największej federacji na świecie. Dobry zasięg, wzrost i kontrola oktagonu to atuty Amerykanina, który przez cały czas okresu pojedynku jest groźny. Naprzeciwko Neila w klatce wyjdzie Chińczyk Li Jingliang, który jest obecnie na znakomitej fali trzech wygranych z rzędu. W swojej przedostatniej walce pokonał dobrze znanego polskim fanom Dawida Zawadę przez nokaut. Li to bardzo dobry stójkowicz, który również ma czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu. Z każdą swoją walką staje się coraz lepszy. Zdecydowanie po stronie Neila Magny będzie doświadczenie i zasięg, który moim zdaniem Chińczyk będzie w stanie zniwelować i trafi Amerykanina cepem z góry w pierwszej rundzie. Mój typ Li Jingliang K O pierwsza runda. Kolejną walką gali U F C dwieście czterdzieści osiem będzie pojedynek talentów wagi lekkiej pomiędzy Beneilem Dariushem a Drakkarem Klose. Irańczyk trenujący w Stanach Zjednoczonych może się pochwalić imponującą serią trzech zwycięstw z rzędu. Po dwóch brutalnych porażkach przez nokaut, które doznał z rąk Edsona Barbozy i Aleksandra Hernandeza. Beneil jest posiadaczem czarnego pasa w brazylijskim jiu-jitsu i jego umiejętności parterowe stoją na najwyższym światowym poziomie. Ma osiem wygranych przez poddanie w swojej karierze, więc można go nazwać czarodziejem parteru. Po drugiej stronie oktagonu stanie Drakkar Klose. Amerykanin aktualnie posiada trzy wygrane z rzędu z mocnymi rywalami. Tylko raz przegrał w swojej karierze, a tym, który go zastopował, był Dawid Teymur. Większe szanse w stójce ma Klose. Jeżeli jednak da się sprowadzić do parteru, Dariusz dokończy dzieła zniszczenia i podda Amerykanina. Mój typ Beneil Dariush, poddanie druga runda. Przejdźmy w końcu do co-main eventu gali U F C dwieście czterdzieści osiem, którego stawką będzie pas wagi słomkowej kobiet. Bronić tytułu będzie Weili Zhang, która podejmie pretendentkę Joannę Jędrzejczyk. Chinka może pochwalić się niesamowitym rekordem dwudziestu wygranych na jedną przegraną, którą doznała na początku swojej kariery w dwa tysiące trzynastym roku. Przebojowo wbiła się do U F C, pokonując po drodze trzy solidne rywalki, aby w końcu zmierzyć się o pas z Jessicą Andrade, którą pozamiatała w czterdzieści dwie sekundy.
Weili jest jak czołg, który przejeżdża z łatwością po swoich rywalkach. Jest niezwykle silna. Świetne łokcie, kopnięcia, praca w parterze, wszystko na najwyższym światowym poziomie. Naprzeciwko Weili w oktagonie stanie była mistrzyni tej kategorii Joanna Jędrzejczyk. Ostatnią swoją walkę stoczyła z pozytywnym skutkiem z Michelle Waterson. Wcześniej w boju o pas wagi muszej musiała uznać wyższość Walentiny Szewczenko. Do czasu swojego boju z Rose Namajunas w dwa tysiące siedemnastym roku była niepokonana z rekordem czternaście zero. Joanna jest trzykrotną mistrzynią świata w Muay Thai. Nie jest tajemnicą, że stójka to jej wiodąca płaszczyzna i właśnie tam czuje się jak ryba w wodzie. Zhang będzie najgroźniejsza w początkowym etapie pojedynku. Joanna musi być bardzo czujna na początku pierwszej rundy, bo zdecydowanie Chinka ma parę w łapie, żeby usadzić Asię. Jeżeli Jędrzejczyk przetrwa pierwsze dwie rundy, myślę, że nawet może je przegrać, to trzecia, czwarta i piąta runda będą pod dyktando Asi. Tym samym wygra ona pojedynek punktacją czterdzieści osiem czterdzieści siedem. Głęboko wierzę, że tak się stanie i znowu będziemy mieli Polkę na tronie wagi muszej U F C. Mój typ Joanna Jędrzejczyk, decyzja sędziów. Przyszedł czas na walkę wieczoru gali U F C dwieście czterdzieści osiem w Las Vegas, w której zmierzą się Israel Adesanya i Yoel Romero. Stawką tego pojedynku będzie pas wagi średniej U F C. Nigeryjczyk może pochwalić się nieskazitelnym rekordem osiemnastu zwycięstw i zero porażek. Jak rakieta wbił się do topu federacji U F C. Po zwycięstwie nad Andersonem Silvą dostał szansę walki o tymczasowy pas wagi średniej. Pokonał wtedy Kelvina Gasteluma i następnie zmierzył się o prawowity pas z Robertem Whittakerem, którego znokautował w pięknym stylu. Adesanya to stójkowicz światowej klasy, którego umiejętność korzystania z zasięgu i wyczuwania odpowiedniego momentu na zadanie ciosu jest niesamowita. Czasami jak go oglądam, mam wrażenie, że wie, co się stanie za kilka sekund. Zawsze jest o krok do przodu przed swoim rywalem. Od swojego debiutu w U F C niespotykanie rozwinął się jako zawodnik. Po drugiej stronie oktagonu stanie Yoel Romero. Kubańczyk ma aktualnie dwie porażki z rzędu. Dla mnie niewyjaśnione są okoliczności, dlaczego dostał walkę o pas. W ostatnich czterech walkach tylko raz udało mu się wygrać. Strasznie dziwna polityka U F C, ale nie ma co narzekać. Romero jest wicemistrzem olimpijskim w zapasach stylu wolnego z dwutysięcznego roku. Do tego jest wielokrotnym medalistą Mistrzostw Świata.
Yoel jest bardzo silny i nie do złamania. Wydaje się, jakby był zrobiony z kamienia. Na korzyść Izraela będzie niesamowicie duża przewaga wzrostu, a co za tym idzie zasięgu ramion oraz wiek. Romero ma aż czterdzieści dwa lata, jednak w jego przypadku zegar biologiczny chyba nie działa. Moim zdaniem wszystkie argumenty przemawiają za Adesanią. Tak jak powiedziałem wcześniej, Romero jest zbyt twardy, aby udało się Izraelowi go ubić. Myślę, że walka potrwa cały dystans, po którym rękę w górze pod koniec będzie miał Nigeryjczyk. Mój typ Israel Adesanya, decyzja sędziów. Wytypowaliśmy sobie kartę główną gali U F C dwieście czterdzieści osiem w Las Vegas, która już w nocy z siódmego na ósmego marca. Zapraszam Was do wyrażenia swojej opinii w komentarzu, jak wytypujecie walki z tej gali. Przypominam również o zasubskrybowaniu tego kanału oraz zostawieniu łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia, prowadzący kanał World of M M A.